Ludziom jeszcze póki co żyje się bardzo wygodnie i jak słyszą o tym, że rząd walczy z mową nienawiści, to mówią, no dobrze, dobrze, tyle chamstwa teraz się narobiło, to dobrze, że ktoś się wreszcie tym zajmie, tak?
4-5 zdań, jedną z najbardziej skrajnych sytuacji, z jaką miał do czynienia i w której spotkał się z tym, że właśnie ta wolność słowa była bardzo mocno ograniczona, spotkał się z cenzurą prewencyjną, czy to w swoim przypadku, czy w przypadku swojej działalności.
Dzień dobry, ja chyba was wszystkich tutaj rozczaruję, ponieważ mnie wszyscy w internecie bardzo lubią i ja w ogóle nigdy nie miałem żadnego przypału i nikt nie miał problemu z tym, co piszę. Ja generalnie lubię ludzi, nikogo nie obrażam, jestem bardzo otwarty. Kiedyś mieszkałem w Hiszpanii przez 8 lat, więc nauczyłem się nawet z komunistami rozmawiać. Ja jestem absolutystą, jeśli chodzi o mowę, wolność wypowiedzi. I powiem wam szczerze, tak zacznijmy od takiego pierwszego empirycznego, prostego faktu. Jesteśmy w Sejmie, gdzie możemy sobie spokojnie przez następne 30 minut narzekać na ograniczanie wolności słowa. To na początek, okej? To wcale nie znaczy, że wszystko jest, wiecie, różowe i wspaniałe. Ja nie chciałbym przeciągać swojego okienka, miało być 4 do 5 zdań, więc myślę, że tyle wystarczy.
Śmiało, śmiało. Mamy troszeczkę więcej niż pół godziny, więc śmiało.
A skoro nie miałem nigdy z tym problemu, no to nie mam jakichś anegdot przykrych do opowiedzenia. Ja zresztą bardziej obawiam się nie tyle ograniczania wolności słowa, co pewnego instytucjonalnego ataku na sam język i to, co słowa oznaczają. Mam wrażenie, że tu jest więcej do powiedzenia, bo wolność słowa istnieje, co najwyżej, no nie wiem, ulegają pewnej erozji te wysepki, które istnieją, na których jeszcze można coś powiedzieć. Myślę, że tutaj mój szanowny kolega Tomasz Wróblewski będzie mógł powiedzieć znacznie więcej chociażby o raportowaniu ESG, które będzie miało gigantyczny wpływ, bo wchodzimy w zupełnie nową ekonomię, odwracamy Adama Smitha w tym momencie i tu się może zacząć taka historia, że jeśli, nie wiem, żyjemy z publikowania treści, które negują pewne dogmaty, na przykład zrównoważonego rozwoju, no to nie mamy zbyt dużo punktów i możemy zostać odcięci od tak zwanych łańcuchów dostaw, co było ćwiczone niedawno jeszcze, parę lat temu, lub nie móc korzystać z usług bankowych na przykład, prawda? Więc tu może się okazać, że na styku rządów i korporacji, w zasadzie na styku korporacji i partii, które już stały się korporacjami, tu powstaną regulacje, które mogą to zaatakować, ale przyznam wam szczerze, długoterminowo jestem optymistą. Mam wrażenie, że te wielkie projekty inżynierów społecznych, one zawsze się, wiecie co, wywalały, one się zawsze rozwalały o ścianę. To się nigdy nie przyjmowało. To zawsze groźniej wygląda niż w rzeczywistości jakby się realizuje. Dzięki.
I tu Panie Tomaszu, jest pan absolutystą. Czy nie każda forma wypowiedzi powinna być dopuszczona? A jeżeli nie każda forma wypowiedzi powinna być dopuszczona, no to czy to w takim razie nie jest jednak ograniczeniem swobody wypowiedzi?
No jest ograniczenie swobody wypowiedzi. Pytanie, gdzie ta wypowiedź się znajduje.
To tylko tyle. Ja nie mogę zgodzić się na to, że ktoś przyjdzie do mojego programu, do mojego podcastu, żeby coś mówić do mojego mikrofonu i upiera się, że przez to, że ja chcę go wyrzucić z mojego studia, to on mówi, że ja mu ograniczam jego wolność słowa. To jest proste. Ja nie mogę mieć pretensji do, nie wiem, Adama Michnika, że nie chce publikować libertariańskich moich jakichś tam wytworów, prawda, mojego umysłu. Jeśli się odmówi, ja muszę powiedzieć, okej, dobra. To jest kwestia dobrowolnej wymiany prawa własności, poszanowania swojego prawa własności, nawet w relacjach z ludźmi, którzy to prawo własności podważają i, że tak powiem, ich własność, mają coraz więcej sami swojej własności, zarabiając też na tym, że promują atak na własność prywatną. W tą stronę. Tak, że uważam, że mamy prawo mówić, co chcemy. Pytanie tylko, gdzie to mówimy? Czyli jeśli mnie zbanuje Elon za to, że na portalu X napisałem coś, co nie pasuje do jego modelu biznesowego i ja nie mogę mieć pretensji o to, że to jest atak na wolność słowa. Czy jeśli kolega Łukasz Warzecha zablokuje komentujących na swoim twitterowym profilu, też słyszałem takie opowieści, że Łukasz Warzecha nie może być za wolnością słowa, bo mnie zbanował na Twitterze. Przepraszam, czy Łukasz Warzecha, czy są tu obecni zbanowani przez kolegę Łukasza na sali? Na pewno ktoś jest.
Będą bali się przyznać.
Słuchajcie, wolność słowa. Macie teraz wolność słowa, możecie podnieść rękę. Jest, o ile czyjegoś nosa tą ręką nie. Nie, dobra, okej. Tak, więc pytanie, gdzie, co mówimy? Tyle. To jest jedna, jedyna rzecz. Natomiast jeśli mówimy o mowie nienawiści, jestem przeciwnikiem jakichkolwiek regulacji związanych z mową nienawiści. Ja osobiście jak najszybciej chcę mieć czarno na białym, że mam do czynienia na przykład z osobą, która nie potrafi wyartykułować swoich racji bez używania na przykład inwektyw, bez obrażania innych ludzi. Ja chcę natychmiast wiedzieć, że mój potencjalny partner biznesowy jest, nie wiem, rasistą, homofobem, kolektywistą, komunistą, kimkolwiek. Ja natychmiast chcę to wiedzieć. Antysemitą, cokolwiek. Jak on będzie się bał, jeśli my ograniczymy tą mowę nienawiści, to nie chodzi o to, że ja mogę potem wejść niechcący w deale z kimś, kto tak naprawdę jest i dopiero po czasie się okaże, że z jakimś chamem mam do czynienia, ponieważ on przestrzegał prawa, poprawności politycznej. To jest inna kwestia. Jeśli my zakażemy mowy nienawiści u osób, które ewidentnie są homofobami, rasistami, antysemitami, seksistami itd., itd., to wiecie, to my zabieramy pewien wentyl. My nie sprawimy, że to ciśnienie zniknie, które tam gdzieś w tych ludziach, w tej ich frustracji istnieje. My ich nie resocjalizujemy w ten sposób, że my im powiemy, proszę tutaj nie mówić takiego albo takiego słowa, bo jak nie, to paragraf 1500, 100, 900 na 3 lata do więzienia. W życiu. My w ten sposób działając, w ten sposób ograniczając ich, można powiedzieć, nie wiem, ich własne prawo do bycia chamem, sprawiamy, że to ciśnienie wybije gdzieś indziej i oni mogą wtedy z mowy nienawiści przejść do czynów nienawiści. Ja wiem, że jest teraz bardzo modne zrównywanie tych rzeczy ze sobą, że kłótnie na Twitterku są tym samym, co pobicie kogoś w realu. Otóż absolutnie nie, nie są.
Jest co innego, jeśli bym sobie tutaj żartował z tego, że kogoś pobiję, moglibyśmy się z tego pośmiać, ha, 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 głupi dowcip, a co innego, jakbym naprawdę zaczął kogoś bić. Są dwie inne rzeczy, moi drodzy. I teraz zrobiłem mały research a propos książek, których nie wszystkie książki, wiadomo, trzeba przeczytać, bardzo się z tym zgadzam, oczywiście. Jest jedna fantastyczna książka, którą trzeba przeczytać. Nazywa się Mały Książę. Warto ją nawet czytać raz na kilka lat. Ja musiałem sprawdzić, jaki to był numer asteroidy i to była asteroida 532 dokładnie. Mały Książę ląduje na asteroidzie 532 i spotyka tam króla, który się bardzo cieszy z wizyty Małego Księcia, ponieważ wreszcie może kimś rządzić. Znaczy tym małym księciem. Nie? I król chwali się, nie wiem, czy pamiętacie tą opowieść, tym, że jest wszechmocny, jest wszechmogący. Nawet słońce się go słucha. Że ten król potrafi wydać słońcu rozkaz, masz teraz zajść. Nie? A ten mały książę mówi, dobra, no to zróbmy to, fajne, świetnie, nie? Rewelacja. Ale król mówi, nie, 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 muszą zajść odpowiednie warunki, muszą być spełnione pewne rzeczy i musimy poczekać do tam, nie wiem, 19 godziny i wtedy słońce posłucha mojego rozkazu dotyczącego zajścia. I wtedy mały książę mówi, dobra, ty jesteś ściemniaczem, w ogóle spadam stąd, nara, nie? I jak tylko król się gapnął, że mały książę zobaczył, to jest najlepsze, że mały książę zrozumiał, że ten człowiek nie ma żadnej władzy, że ci królowie nie mają żadnej władzy nad nami, co mu ten król zaproponował? Współudział w tej nieistniejącej władzy. Zaproponował mu, że będzie jego wiceministrem, <laughs> żeby go uspokoić. I teraz tak, dlaczego powołuję się na asteroidę 532? Wracamy na Ziemię. O czym wspomniałem leciutko wcześniej, że długoterminowo jestem jednak optymistą. Jeśli spojrzymy na to, kto najgłośniej, za przeproszeniem, jojczy o tej mowie nienawiści, to to są ludzie, którzy mają ten charakter, mentalność prymusa. Nie? Pani von der Leyen to jest taka dyrektorka liceum, pan, czy tam, nie wiem, Trzaskowski, czy wiceminister Śmiszek, to są tacy prymusi. Oni wiedzą, że dostają piątki za to, że powtarzają to, co kazali im powtarzać. Oni są absolutnie niekreatywni, okej? Oni nic w życiu nie wyprodukowali. I teraz oni widzą jedną rzecz. Oni są jak ten król na tej asteroidzie, który wie, że o 19 zachodzi słońce i oni wiedzą doskonale, ponieważ z badań nawet robionych w krajach arabskich, w Egipcie, w Tunezji, w Arabii Saudyjskiej, widać, jakie są społeczne nastroje. W sposób naturalny, oddolny, spontaniczny zmniejsza się naturalnie w każdej kulturze przyzwolenie na to, żeby obrażać drugiego człowieka przez to, że jest ode mnie, nie wiem, niższy, ma inną skórę, do innego symbolu się modli, inny dzień sobie zaznaczył wolny w kalendarzu, albo ma jakieś inne pomysły na swoje życie. To się zaczęło u Adama Smitha, kiedy ludzie zaczęli dostrzegać, że z tymi ludźmi po drugiej stronie jeziora lepiej jest się wymieniać, tam, nie wiem, skóry za zboże, niż się z nimi bić. Przez to musieliśmy troszeczkę my po tej stronie jeziora zacząć tolerować ich wybryki, a oni nasze wybryki musieli zacząć tolerować. Czyli handel, wolność gospodarcza, globalizacja to jest sprawa, to jest instytucja, która sprawia, że coraz bardziej się tolerujemy i to jest zjawisko globalne.
W książce Steve'a Pinkera, też a propos książek, które warto przeczytać, Nowe Oświecenie, są przytoczone badania, które pokazują, że w Arabii Saudyjskiej, najbardziej można było powiedzieć wsteczniackim i konserwatywnym, zacofanym społecznie kraju, poglądy ludzi młodych pomiędzy 15 a 35 rokiem życia oscylują mniej więcej w okolicach tego, co w Europie było w latach 60. A jeszcze pokolenie wcześniej byli przed naszą rewolucją przemysłową. Tak więc nasi politycy widzą, że my coraz rzadziej tak naprawdę się obrażamy, coraz rzadziej atakujemy się ze względu na swoją płeć, to co się nazywa tam tożsamością seksualną, nawet nie wnikam, bo to nie ma definicji, rasę, wyznanie czy cokolwiek. I oni mówią, no to teraz zakażemy i zobaczycie, jaki to przyniesie fantastyczny efekt. Ten efekt przychodzi bez ich jakiegokolwiek wysiłku. Oni się teraz po prostu chcą podpisać pod coś, co wychodzi naturalnie i co jest tak naprawdę konsekwencją wolności gospodarczej w dłuższej perspektywie.
Mogę tylko do tego, co Tomek dodać, tak?
Jasne.
Bo mamy badania na ten temat. Na temat tego, że jakiekolwiek hamowanie i powstrzymywanie jakichkolwiek wypowiedzi ma dokładnie odwrotny skutek. Tak. Są dobre izraelskie badania, które mówią, że powstrzymywanie mowy raczej rodzi terroryzm, ale najlepsze, najciekawsze są przez UNESCO robione. Ostatnia instytucja, którą byśmy podejrzewali, że jest wolnościowa i będzie dążyła do tego, żeby każdy mówił se, co chce. I UNESCO 2 lata prowadziło badania. Jak to ONZ, jak już robi coś, to na ogromną skalę w wielu państwach. I doszło dokładnie do tych samych wniosków, że ma to przeciwstawny skutek, że jakiekolwiek ograniczenie nic nie daje, że te myśli czy treści, które są groźne, i tak pojawią się na innych kanałach, ale jeżeli nie będą kontrolowane i będą dopuszczane, to będą coraz bardziej marginalizowane.
To już poszło za daleko. Ja naprawdę liczę na to, że to sobie, że tak powiem, rozwali o ścianę swój, klasycznie mówiąc, głupi ryj. Tak jak mówił Tomasz wcześniej, tak, oczywiście to się zawali, tylko wcześniej nas będzie to kosztować i będzie to bardzo bolesne.
I pan Tomasz Agencki, poproszę o komentarz.
Jeśli występuje się tutaj jako czwarta osoba, ostatnia w kolejności, to przyznam szczerze, trzeba wrócić do pionu z takiego super szpagatu. Po prostu jest coś takiego, bo weszliśmy na tyle tematów teraz, poruszyliście tyle, tyle wątków, że ja przyznam szczerze, troszeczkę się rozjechałem, bo miałem wrażenie, że przez chwilę mówimy o cesarzu, który ma problem z tym, że zbyt dużo ludzi krzyczy, że jest nagi, do niesnasków w stylu jedna baba drugiej babie, tak? Czyli, no właśnie.
To może ja doprecyzuję. Mamy artykuł 212 Kodeksu Karnego. Wielu polityków mówi, że ten artykuł powinien zostać zlikwidowany. Sam minister sprawiedliwości wyszedł z pomysłem likwidacji tego konkretnego artykułu nie tak dawno temu, bo dosłownie kilka miesięcy temu. No ale nic oczywiście z tego nie wyszło. No i pytanie, dlaczego politycy są tak nieskuteczni w zlikwidowaniu chociażby tego jednego konkretnego artykułu z Kodeksu Karnego.
To jest wciąż narzędzie, to jest wciąż pałka, którą mają w arsenale, ewidentnie.
Okej, krótko i na temat. <laughs>
Jeśli mój kontrahent, w tym wypadku na przykład platforma streamingowa z filmami, które na niej umieszczam, jest nierzetelny i ewidentnie leci w kulki, może nawet jest dogadany z politykami, których ja na przykład krytykuję w swoim programie i dlatego mnie usuwa. Ja mam tupać nogą i się upierać, że on ma mnie tam jednak trzymać? No nie. Mam wrażenie, że ja nie mam takiego prawa, nie mogę tego od niego oczekiwać. I to ile miliardów ludzi codziennie uploaduje, nie ma znaczenia.
Ale w takim razie nie ma pan wrażenia, że umowa, którą pan zawiera, godząc się na regulamin konkretnego portalu społecznościowego, jest w takim razie nieklarowna?
Ona jest absolutnie nieklarowna, tam są rzeczy, które się wzajemnie wykluczają. Poza tym nawet jeśli ktoś przeczytał, a nie znam nikogo, kto przeczytałby w życiu raz umowę, a każdy ma przynajmniej kilka profili, bo jest Twitter, Facebook, YouTube, ludzie mają różne rzeczy. Nikt nie przeczytał, zdaje się, ani jednej umowy. To jest jedna rzecz, która już w ogóle dyskwalifikuje nas samych jako użytkowników. A druga rzecz, co tydzień dostajemy, czy co miesiąc dostajemy aktualizację zasad społecznościowych. Zawsze jest mail, przychodzi raz na miesiąc i tych aktualizacji też nikt nie czyta. Więc no sami miejmy do siebie pretensje poniekąd. No nie czytaliśmy tych regulaminów. No chcemy być na YouTubie, bo tam są kotki, pieski, filmy Sławka Mentzena i tak dalej.
Ale to samo oznacza, że w takim razie mogą nas zbanować do woli i my nie możemy nic z tym zrobić, tak? Czy nie?
Nie, mamy największą siłę, z jakiej sobie nie zdajemy sprawy. Mamy siłę niepodejmowania działań. Mamy siłę nieużywania tych platform. Oparcia się gigantycznej pokusie, bo każdy, kto ma Gmaila, ma od razu YouTube'a. Są ludzie, którzy włożyli miliony złotych w to, żeby mieć konta czy kanały filmowe na swoich YouTubach. No ale tak, to nie jest przymusowe i już, i tyle. I ewidentnie są nierzetelnym partnerem i tylko nie na zasadzie, nie wiem, na przykład wolności słowa, bo ktoś uważa, że nie można powiedzieć, wymówić nazwiska pewnego znanego akwarelisty, bo od razu się dostaje bana, albo nie można mieć takich czy innych poglądów a propos, nie wiem, aborcji chociażby. O Jezu, nie powinienem tego słowa powiedzieć, bo zaraz nam wyłączą streaming. Tylko YouTube jest bardzo problematyczną platformą i nawet to, że oni tam kogoś politycznie lubią czy nie lubią, bo nie lubią skrajności, taki mają model biznesowy. Oni chcą, żeby zwykły człowiek, zwykła ciocia Jadzia obejrzała sobie jakieś przyjemne rzeczy i żeby tam nie wyskakiwali ludzie, którzy coś krzyczą, frustrują się, opowiadają, że jest koniec świata, że się cywilizacja Zachodu kończy. YouTube chce, żeby proste filmy trafiały do prostych ludzi, gdzie wyświetli im się reklama, że jest promocja na łososia w Lidlu i że na audiotece może sobie posłuchać jakiegoś tam audiobooka. To jest biznes. YouTube jest biznesem, który mają lecieć proste rzeczy o paznokciach, o silnikach do samochodów, takie rzeczy. A przychodzą jacyś polityczni frustraci i psują ten biznes YouTube'owi, więc naturalnie on będzie ich odsuwał i robi to w sposób prymitywny, ponieważ żadna firma nie jest w stanie ogarnąć, Milionów godzin, które są uploadowane na YouTube'a. Co chwilę jest uploadowany jakiś materiał. Oni nie są w stanie tego ogarnąć. Tudzież polityczna poprawność lub niepoprawność na YouTubie to jest jakiś minimalny projekt. Każdy twórca, który choćby nawet opowiadał o, nie wiem, o wędkowaniu na YouTubie, miał kiedykolwiek, miał mnóstwo razy problem z tym, że na przykład YouTube zablokował mu film, ponieważ używa muzyki bez praw autorskich, mimo tego, że miał wykupione licencje w bibliotekach na tą muzykę. Automat to robi. To jest taka ilość, że to idzie z automatu. Więc tam nie ma mowy o żadnej jakości jakiegoś respondu. Tam nie ma szefa. To jest jak w McDonaldzie. No. Dostałaś zimną bułkę, no sorry, no to możesz co najwyżej zrezygnować z tej restauracji.
Kto będzie uznawał, co jest mową nienawiści, a co nie jest na tej płaszczyźnie unijnej? I jak to zweryfikować w dobie panującej dezinformacji, biorąc pod uwagę to, że my pozbawiliśmy się właśnie kontroli nad mediami społecznościowymi? I proszę, pan Agencki.
Przecież to jest najtrudniejsze pytanie na świecie, jakie można dostać.
Dlatego nie każę panu tego podsumowywać.
Nie mam zielonego pojęcia, serio. Powiem szczerze i skromnie. Ani razu nie zostało tutaj to powiedziane wprost, ale zostało to powiedziane już chyba kilkanaście razy, że najgorszym problemem są politycy. I że najgorszy problem polega na tym, że oddajemy im władzę. A tudzież może inaczej, nawet jest nie tyle, że my oddajemy władzę politykom. Oni dysponują władzą, której im nie oddaliśmy tak na dobrą sprawę. My chyba nie jesteśmy w takiej sytuacji, żebyśmy mieli bronić jakiegoś porządku starego, przywracać coś. Ja mam wrażenie, że możemy pójść tylko drogą Javiera Milei w tym momencie, że już nie zostały nam półśrodki w tym momencie. Naprawdę, bo kto będzie decydował o tym, co jest mową nienawiści? To jest tak.
Drogą Javiera Milei, czyli co jest podpięte pod to słynne afuera?
No to jest likwidacja ministerstw, które się mają tym zajmować i decydować o tym, co to jest mowa nienawiści. To jest wykreślenie tego paragrafu całkowicie. To nie jest negocjacja z terrorystami. To jest zbombardowanie terrorystów. To jest danie przykładu, że nie negocjujemy z nimi po prostu. Teraz powiedziałem, że zbombardujemy kogoś i to jest chyba mowa nienawiści, tak? Tylko Viva Libertad Carajo zostaje na koniec, naprawdę.